Litania do świętego Jana Pawła II. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Janie Pawle, módl się za nami. Zanurzony w Ojcu, bogatym w miłosierdzie, módl się za nami. Zjednoczony z Chrystusem, Odkupicielem człowieka, módl się za nami. Napełniony Duchem Świętym, Panem i Ożywicielem, módl się za nami. Całkowicie oddany Maryi, módl się za nami. Przyjacielu świętych i błogosławionych, módl się za nami. Następco Piotra i sługo sług Bożych, módl się za nami. Stróżu Kościoła, nauczający prawd wiary, módl się za nami. Ojcze Soboru i wykonawco jego wskazań, módl się za nami. Umacniający jedność chrześcijan i całej rodziny ludzkiej, módl się za nami. Gorliwy miłośniku Eucharystii, módl się za nami. Niestrudzony pielgrzymie tej ziemi, módl się za nami. Misjonarzu wszystkich narodów, módl się za nami. Świadku wiary, nadziei i miłości, módl się za nami. Wytrwały uczestniku cierpień Chrystusowych, módl się za nami. Apostole pojednania i pokoju, módl się za nami. Promotorze cywilizacji miłości, módl się za nami. Głosicielu nowej ewangelizacji, módl się za nami. Mistrzu wzywający do wypłynięcia na głębię, módl się za nami.
Nauczycielu ukazujący świętość jako miarę życia, módl się za nami. Papieżu Bożego Miłosierdzia, módl się za nami. Kapłanie gromadzący Kościół na składanie ofiary, módl się za nami. Pasterzu prowadzący owczarnię do nieba, módl się za nami. Bracie i mistrzu kapłanów, módl się za nami. Ojcze osób konsekrowanych, módl się za nami. Patronie rodzin chrześcijańskich, módl się za nami. Umocnienie małżonków, módl się za nami. Obrońco nienarodzonych, módl się za nami. Opiekunie dzieci, sierot i opuszczonych, módl się za nami. Przyjacielu i wychowawco młodzieży, módl się za nami. Dobry Samarytaninie dla cierpiących, módl się za nami. Wsparcie dla ludzi starszych i samotnych, módl się za nami. Głosicielu prawdy o godności człowieka, módl się za nami. Mężu modlitwy zanurzony w Bogu, módl się za nami. Miłośniku liturgii sprawujący ofiarę na ołtarzach świata, módl się za nami. Uosobienie pracowitości, módl się za nami. Zakochany w krzyżu Chrystusa, módl się za nami. Przykładzie realizujący powołanie, módl się za nami. Wytrwały w cierpieniu, módl się za nami. Wzorze życia i umierania dla Pana, módl się za nami. Upominający grzeszników, módl się za nami. Wskazujący drogę błądzącym, módl się za nami. Przebaczający krzywdzicielom, módl się za nami. Szanujący przeciwników i prześladowców, módl się za nami. Rzeczniku i obrońco prześladowanych, módl się za nami. Wspierający bezrobotnych, módl się za nami. Zatroskany o bezdomnych, módl się za nami.
Odwiedzający więźniów, módl się za nami. Umacniający słabych, módl się za nami. Uczący wszystkich solidarności, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Janie Pawle, abyśmy życiem i słowem głosili światu Chrystusa, Odkupiciela człowieka. Módlmy się. Miłosierny Boże, przyjmij nasze dziękczynienie za dar apostolskiego życia i posłannictwa świętego Jana Pawła II i za jego wstawiennictwem pomóż nam wzrastać w miłości do Ciebie i odważnie głosić miłość Chrystusa wszystkim ludziom. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.